Czy lubi pan wódkę w dużej ilości? Czy zdarzały się urwane filmy? A więc wódka jest ważnym elementem naszej kultury.
Mówisz Polska, myślisz wódka. Ten napój na zawsze odmienił oblicze Polski. W siedemnastym wieku szlachta chełbiła się tym, że pije jak Polak. Był to symbol wolności oraz dobrobytu. A że polska wódka była tania i powszechnie dostępna, szybko stała się towarem eksportowym i lokalnym problemem. W czasach zaborów wódka była prawdziwą bronią polityczną. Carscy urzędnicy celowo otwierali na potęgę karczmy oraz gorzelnie.
Ej, przyszliśmy zagrać w ruletkę do ciebie. Słyszałem, że u ciebie tu można grać w ruletkę.
W ten sposób byli w stanie łatwiej osłabić oraz ogłupić naród polski, aby łatwiej nad nimi sprawować kontrolę. Przy takim rozwoju nic więc dziwnego, że w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku Polska była jednym z pionierów i czołowym producentem napojów spirytusowych. W P R L-u wódka stała się walutą społeczną.
Pół litra to ja nie doniosę do domu.
A ile powinno być?
Co najmniej cztery.
Dostawałeś wypłatę, biegłeś szybko po flaszkę. Filmy i kabarety z tamtych lat
Proszę cię, weź dwie, no, na moją odpowiedzialność, weź dwie.
E, Poproszę skrzynkę wódki i dwie oranżady.
często odwołują się do nadmiaru alkoholu i nieumiejętności picia przez Polaków.
Zdrowie państwa młodych. Kurwa. Kurwa, nie wytrzymam zaraz, kurwa.
W latach osiemdziesiątych spożycie alkoholu osiągało rekordowe jak dotąd poziomy. Dopiero tak naprawdę w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku można mówić o jakiejkolwiek kulturze picia. Sięgało się już nie tylko po czystą wódkę, coraz częściej wybierało się trunki, które piło się dosłownie dla smaku. Jakieś drinki, piwo, to stawało się coraz bardziej powszechne. Jednak przez ostatnie dwadzieścia lat spożycie wódki w Polsce znacząco wzrosło z sześciu i pół litra do jedenastu litrów na osobę w ciągu roku.